Siemanko, z tej strony Kacper, a to jest, dzisiaj jest mój pierwszy film na YouTubie. Mam nadzieję, że się wam spodoba. I mam nadzieję, że polubicie mnie. Możecie mnie dodawać do znajomych w Brawl Stars. Tu macie mój, a, moje I D, możecie sobie zapisać. No, możecie ze mną grać, jak ktoś chce. Dobra. Możecie też pisać, czy, jaką mam grać, jakie mam grać gry, czy coś takiego, jeśli chcecie. Dobra, my lecimy. Yy, piszcie w komentarzu, kto czeka na nową postać i czy w ogóle gracie w Brawl Stars. Ostatnio doszły emotikony. No tam jest faraon, kurde, jakaś pamka mi. Dobra, lecę, lecę se. Nie wiem, ludzie, po co jest to, jak można przez to strzelać, a nie, nie można przechodzić. Nie wiem, po co w ogóle to dodawali. Pan Kiełek, kurde. Ojej, oj, dobra, czego, trzeba go wyjaśnić. O nie. Go, chłopie, no, dawaj sojusz. Jej, mamy sojusz z pierwszym zadymiarzem, panem Kiełkiem. On się nazywa Brawler. <laughs> Mm. Kurde. Nie wiem. Kurde, trzeba tego typa wyjaśnić, bo... O, siema, siema. Nie wiem, czy do tego Gale'a podchodzić. No właśnie. Bo mnie wyjaśni. Hmm. Wiadomo. Dobra, teraz nie poszło mi zbytnio dobrze. Bo widzieliście sami, że w ogóle Nani chyba nie jest na tą mapę. No to weźmy rozwałka supermiasto, weźmy. Ja wezmę sobie... A weźmy już Gale'a. Możecie też ze mną być na odcinku, jeśli chcecie, to możecie pisać w komentarzu. Dobra, tego typ, tego to trzeba wyjaśnić, bo może uda mi się. Dobra, kurde, trzeba go. Ajajaj. Zostaw to miasto. Kurde, ty, ty wielki, nie wiem nawet co to jest. Dobra. Kurde, on zaraz nas... O nie, nie, nie. O panie, panie. Ojej, Jezu. O Boże, dopiero za dwadzieścia sekund. Boże, jakich my mamy nieogarów. Patrzcie na nich. O Jezu.
Ty no ludzie, weźcie go obijaj to, bo przecież on zaraz przegramy. Grałem tam jedną grę. Jak widzicie, nie wiem jak ludzie w to grają. Tego się da się przejść, tylko że yy, naprawdę. No, halo! Ty no patrz ta na nich. Ten chyba tego wywaliło. A zaraz przegramy. Coś mi nie idzie, no ale... O, ten wystawił emotkę wkurzonego. No rzeczywiście jest tak wkurzony, że zamiast... Patrz ta. Hm, zamiast na daleko to Dynamike na... Mm. A super, sam tak, będę go sam obijał, ten już na mnie leci. Zostaw mnie. Patrz ta na... Patrz ta niego. Dobra. Aj, aj, aj. Nie wiem, ludziska, coś mi nie idzie. Może jakbyście wygrali ze mną, może by mi poszło lepiej. Możecie też mnie do, pisać mi na Messengerze Kacper Skieta, mm, na Instagramie i na Snapchacie, więc no. Dobra. Hmm. Możecie go też pisać, kim mam grać, bo ym, kto jest najlepszy na ten tryb. A może weźmy teraz tego Tom Nani. Zobaczymy, czy, czy to coś da. Mamy nie, nawet spoko skład. Siemanko, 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 dobra. Szko Szkoda, że się w Brawl Stars nie da porozumiewać w grze, tylko w menu na czacie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Kurde, ej, byście się bardziej cieszyli, jakby ta Nani szybciej przeładowywała, bo ja tak. Dobra, lecę z nim, lecę z... O nie! Najgorzej. No dobra, ojej. No i tego mi... Oj, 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 coś nie będzie tak dobrze. Dobra, mam nadzieję, że te, ten dinozaur mnie tu nie widzi. No na pewno mnie tu nie widzi. Nie ma co. No nie, no, no, wszystko niszczy. Eee, zostaw mnie. No, zaraz mi się ult odnowi. Atakować go. <laughs> Dobra. Nieźle go obijamy, ale to jest za mało. On już nam obił trzydzieści trzy procent. O panie, o nie, o nie, o nie, tak nie może być. No, patrz ta i znowuż ja zostałem sam, no. Zostaw mnie. Pomocy, nie dam rady. Czemu oni tak szybko dedają, no?
Mogę też nagrać ro- Robloxa na laptopie, jeśli chcecie. Dobra, dawać. No trzynaście procent, no na pewno damy radę. dziewięć procent zostało, żeby zniszczyć. Dawać go, dawać go, dawać go. Mamy szansę jeszcze. No nie, no nie da, nie ma szans. On już wszystko zniszczy. dziewięć procent, Boże, tak było blisko. Dobra, zagrajmy na zadymie. Może mi pójdzie ciut lepiej. Hmm. Kogo by tu wziąć? Kruka czy Leona? Hmm. Dobra, już wezmę tego Crowa. Nie wiem, Crow czy Kruk, mi tam obojętnie, ale... Ale... No. Crow to jest po angielsku, więc... No. Czemu? Czemu mamy takich nubów? Ludzie, może będziecie z nami grać, to naprawdę. Ze mną grać, to znaczy... No, możecie grać. Możecie pisać do mnie, to was będę dodawał. Dobra, spróbuję ich dojechać, no ale ten ból zamiast podać, to do, do nas to on podaje do, do, do przeciwników. Nie no. Gościu po prostu, gościu malinowy. O nie, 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 nie! Boże, nie wiem, ludziska, co mi tak dzisiaj idzie słabo. Jutro może nagram odcinek drugi, to mi pójdzie lepiej. Dobra, dobra, lecimy. Może nam się jeszcze uda to wygrać, chociaż wątpię w to. Zobaczcie, jakich mamy no ogarów totalnie. Dobra, ja przejmuję piłkę. Oczywiście nie, bo mamy nieogarów. Patrzcie, widzicie to? Piłka została sama. Kurde, no bu, lecisz. Dobra. Dobra, nie wiem, coś nie idzie do, dobrze. Może mi się teraz uda. Uwaga, atakujemy, atakujemy. Colt. Niech ten Colt stąd idzie. Dobra, skacze, kurde. No bulia. Jest. Może mamy chociaż jednego ogara w tej drużynie. Ale chyba gra, gra za niego bot, bo patrz ta. Wyślę im emotkę. Zostawcie nas. To znaczy mnie, no nas.
Dobra, zaraz będę skakał, niech tylko podejdą, to jak... Dobra, i lecimy. Boże, jaki nieogarę. O jacie. Hm. Może wygramy? Dobra, chociaż mamy jedną wygraną. No, kruk pokazuje, żebyście zostawili lajka. Dobra, więc to by było na tyle. Żegnam się z wami. Jeśli zostawicie pod tym odcinkiem przynajmniej dwadzieścia łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars albo z innej gry. No to siemanko!